Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Emilii Kiereś Kwadrans. Furtka poza czas. Kwadrans to opowieść o przeprowadzce Filipa do nowego miejsca. Chłopak przeprowadza się z rodzicami do kamienicy i tam w nowym miejscu jest wystawiony na całe mnóstwo nowych bodźców. Wśród nich nocą dochodzą jeszcze odgłosy dziwne, tajemnicze, szepty, szmery, szurania. Właśnie przez nie Filip zaczyna rozglądać się intensywniej po nowym mieszkaniu. Mieszkaniu, które ma swoją historię, bo znajduje się w dość starej części miasta, w kamienicy. Jednocześnie poznajemy historię Jeremiego i jego siostry, chorej siostry Ludwiki. Filip w tym czasie znajduje dziwny przedmiot w schowku, który dawniej był czymś w rodzaju miejsca, w którym czyszczono piec. No i właśnie ten niezwykły przedmiot zaczyna go intrygować na tyle, że zaczyna poszukiwać, czym on może być. Te poszukiwania zaprowadzają go do sklepu z antykami znajdującymi się naprzeciwko. No jednak chłopak początkowo się zniechęca, bo sprzedawca jest dość opryskliwy. No w końcu młody chłopak wśród wielu kryształowych kieliszków nie wróży nic dobrego. Jednak te wszystkie bodźce, które go nęcą, jakaś zadziwiająca melodia, która wpadła mu w ucho, sprawiają, że chłopak będzie nadal poszukiwał, nadal się rozglądał, no i po raz kolejny odwiedzi sklep z antykami. A tam w jednej z skrzyń znajdzie stary zegar. Zegar, który jest zadziwiający, bo nie przypomina niczego, co do tej pory widział. Do tego ono nie działa. Poza tym jest zegarem, którego sprzedawca w ogóle nie zna i sprzedaje mu za bezcen. Filip jest przekonany, że trafił w jego ręce niezwykły skarb, zwłaszcza że ten znaleziony w mieszkaniu przedmiot okazuje się być kluczem do tego zegara. Niestety nie da się go nakręcić. W jaki sposób można go uruchomić, o tym się przekonamy w dalszej części. Polecam i do zobaczenia.